Z siedemnastką Patryk Pawlak, teraz Witczak przedziera się, idealne wyłożenie, ależ zmarnowana okazja. Patryk Pawlak, strzał, ale zablokowany na linii. Pawlak, ale znów dobrze w defensywie zespół z Gniezna i bram. I jest teraz już gol. Zaskoczyli ekipę A Z S U A W F U goście z Gniezna, a Tomasz Subocz tej sytuacji nie zmarnował i w czternastej minucie jeden do zera dla zespołu z Gniezna.
czternasta minuta spotkania, numer trzy Tomasz Subocz, prowadzenie dla Stelli. jeden do zera.
Szybko przy Czerwiński tam lewą stroną, zagranie wzdłuż bramki, to musi być gol! Majka nie ma. Dobija jednak Kurniewicz, a więc zdążyli gospodarze. Świetną sytuację miał Majek. To jeszcze zdołał uratować Pacanowski, ale wobec dobitki Kurniewicza był już bezradny. No i w piętnastej minucie szybkie wyrównanie A Z S U A W F U. Łukasz Kurniewicz.
Szybka odpowiedź, proszę Państwa.
jeden do jednego. Ale teraz inne rozwiązanie broni Pacanowski. Tam piłka jeszcze na linii Pawlakiem. Jednak Czerwiński, ale świetna teraz interwencja. Kolejna szansa dla gospodarzy. Witczak opanował piłkę. Witczak! Nie ma bramki. Jeszcze piłkę przejmuje ją Gumny. Gumny świetnie to rozegrał. Witczak na drugą stronę. To musi być gol! Kapitalna akcja A Z S U A W F U. Strata tutaj Mateusza Poltaszewskiego. Kończy się stratą i bramką numer dwa dla A Z S U A W F U. O ile dobrze dojrzałem, był to Szymon Pilaczyński ustawiony na... Ale nie mogą rozwinąć skrzydeł w ofensywie gnieźnianie. Koszutowski. Koszutowski zagranie w półkole. Strzał. Szansa na kontratak. Witczak, Pilaczyński i Gumny trzech na dwóch. A Z S A W F. Strzał z backhandu Pilaczyńskiego. Lewartowskiego, ale potem szybka strata A Z S U A W F U. Już Grotowski w półkolu strzałowym jest Lewartowski. Świetna interwencja. Pluta, mocny strzał z backhandu. Gumny, indywidualna akcja Karola Gumnego. Gumny! Ależ efektowne uderzenie. Marcinkowski w półkole strzałowej, to jest gol, to musi być gol. Jednak Grotowski! Inne zdecydowali się rozwiązanie gracze Stelli Gniezno. Nie Lewartowski, a Grotowski. Piłka ląduje w bramce. trzy do dwóch, czterdziesta ósma minuta.
Mamy zmianę wyniku.
Pokazał się Kaniast.
Zagranie w koło, ależ blisko. Atak gości z Gniezna. Biegnie Lewartowski, jest Grotowski, Mateusz Poltaszewski, Lew Andrzejczak, ale Kurniewicz wygrał to starcie swoją fizycznością. Kurniewicz, wycofanie jest Przybylski, Przybylski, Majek! Fantastyczna trójkowa akcja wszystkich napastników A Z S U A W F-u Poznań, którzy w tym momencie byli na boisku w pięćdziesiątej szóstej minucie. Największą pracę wykonał tutaj Łukasz Kurniewicz, który swoją fizycznością, no tak naprawdę nieco dostanie kolejną szansę, czy jakieś inne rozegranie zdecydują się gnieźnianie. Tym razem Lewartowski. Strzał Lewartowskiego, znów znakomicie Gebler, jeszcze poprawka.